Witam Was serdecznie. Moim gościem jest Marcin Różal Różalski. Witam Cię, Marcin.
Witam wszystkich.
Marcin, chciałem spytać przede wszystkim o Twoje zdrowie, no bo kończyłeś karierę i mówiłeś, że sytuacja z Twoim zdrowiem i z Twoim ciałem no nie jest najlepsza. Jak wygląda to w tym momencie?
Wiesz co, często dostaję takie pytania, jak zdrowie. Ja nie wiem, co to jest zdrowie, bo mój termin przydatności do spożycia już dawno się skończył. Teraz, może być, jestem na konserwantach, tak? <laughs> Czyli ja teraz tylko i wyłącznie, wiesz, polegam na chemii, oddałem się całkowicie w ręce układu okresowego Mendelejewa i na tą chwilę wszystko jest tak posklejane, poukładane, zaterowywane, że jest cudownie. Naprawdę, wiesz, to są gorsze dni, lepsze dni. Na przykład wczoraj, wiesz, gdy skończyłem zmiany ciśnienia, jestem meteopatą, zacząłem te stawy pobolewać, czy po ciężkim treningu na przykład, gdy coś tam, wiesz, się za bardzo naciągnie, czy przeciążę, no to boli. Ale ogólnie na tą porę nie ma czegoś takiego, że mam jakąś, tak jak miałem wcześniej, deprechę właśnie, że nie byłem w stanie wykonać pewnych czynności, czy wiesz, czy coś mnie blokowało, nie ma tego. Jest dużo chemii, mam problemy tylko ze snem, no bo nieraz świecę w nocy i wiesz, <laughs> i mam ciężko oczy zamknąć, ale poza tym jest naprawdę, życzę każdemu, kto cierpi, żeby cierpiał tak jak ja w tym momencie.
No właśnie widzę, obserwuję Cię tutaj na targach i wystałeś już parę godzin, zbijając z fanami piątki, także pełen szacun. Walka z Mariuszem Pudzianowskim była, jakby to powiedzieć, nie wiem, wisienką na torcie, zwieńczeniem tego całego twojego dorobku wszystkich walk. Tu już nic więcej nie chciałbyś powiedzieć w tym temacie?
Nie, walka z Mariuszem to po prostu była walka z Mariuszem. Wiesz, ja nigdy nie powiem oficjalnie do kamery, że kończę karierę, tak, bo to jest tylko i wyłącznie i prywatnie moja sprawa, tylko i wyłącznie. Ja sobie sam powiem, to nikogo nie powinno interesować. Ludzie moi mi bliscy, którzy są ze mną na co dzień, będą też o tym wiedzieli. Widzisz, tu chodzi o walka z Mariuszem, to wszyscy patrzą właśnie na walkę z Mariuszem, że to było jakieś wielkie wow, tak? Nie, to nie było wielkie wow, to było normalna, normalniejsza walka. Jako że Mariusz Pudzianowski jest znany w kręgach daleko odbiegających od sportu, tak? Bo już nie będę nazwał po imieniu, w jakich to kręgach jest znane jego nazwisko. Moje nazwisko jest znane w takich kręgach sportowych. Dwa, że jestem osobą, która mówi to, co myśli, robi to, co mówi i wiesz, i bawi się swoim ciałem, biorąc pod uwagę tam tatuowanie się i to wszystko, to ludzie odbierają to może w kategorii jakiejś kontrowersji czy coś. To też zainteresowanie było może gawiedzi takiej, wiesz, która od sportu jest daleko, ale to była walka tylko i wyłącznie o wyznaczniku sportowym.
Nie było przed tamtą walką żadnej chorej krwi, nie było przed tamtą walką żadnych takich napięć między nami. Zrobiliśmy walkę, ja tą walkę wygrałem i koniec, i życie toczy się dalej, trzeba brać następne walki, wiesz. Jeżeli chodzi o walki, wiesz, w kategorii sportowej, to jest mnóstwo zawodników, z którymi chciałbym walczyć. Mnóstwo.
Czy mogę tutaj, przepraszam, wtrącić się, a co sądzisz o Popku? Gdyby ktoś zaproponował ci na ten moment, wiedząc, że Popek chce coś zrobić, i po pierwsze, jaka jest twoja opinia na ten temat? Opinia na temat Popka sportowo, bo mnie nie interesuje personalne jakby wasze, czy są, czy ich nie ma.
Inaczej, ja i personalnie, i sportowo mam bardzo duże uznanie dla Popka. Jeżeli mi teraz by zaproponowano walkę z Popkiem, ja bym tej walki nie wziął z kilku takich podstawowych rzeczy. Pierwsza rzecz, że na tą porę ja podszedłem do tej walki na pewno w sposób walki sportowy, tak? Popek też by podszedł do tej walki w sposób sportowy, ale walka odbierana by była jako nie walka sportowa, tylko jako show. Jako pokaz czegoś, tak? Wyglądamy dwa i tak jak wyglądamy, to jest nasze ciało. On ma skaryfikację tatuaży, ja mam tatuaże. I wiesz, a ludzie by patrzyli na to jakby jakiś, nie wiem, to była walka dwóch wynalazków, dziwolągów. Ja bym nie chciał na to, była walka patrzona na to tak, przez ten pryzmat.
Przez ten pryzmat.
Druga sprawa, ja cenię Popka w kategorii artysty, muzyka, w kategorii człowieka, bo bardzo cenię go za to, jakim jest człowiekiem, tak? I nie, na tą porę mi by nie była taka walka potrzebna z nim. Nie powiem, że jeżeli na przykład będzie miał już, bo na przykład teraz on ma bodajże 3 walki, tak? Ale to tam była jakaś dłuższa przerwa. Po tej przerwie od walk zajął się bardziej karierą muzyczną i taką, wiesz, estradową i ogólnie taką. Także no, zobaczymy, jak on się w tym wszystkim odnajdzie, tak? Fajne jest to, nie będę teraz jeszcze mówił ten, ale że no akurat jakaś taka współpraca między mną i Popkiem jest bardzo duża szansa, że zaistnieje. I to też mi bardzo pasuje, bo fajnie, fajnie, fajnie by to wszystko można było poukładać. I teraz widzisz, to jest tak, patrz, ja robię z wami wywiad, prawda? Macie jakąś tam oglądalność, ale macie też ludzi, którzy są anty wy, tak? Czyli jeżeli im się nie podoba wasza stacja, to niech jej kurwa nie oglądają. Tak samo jest z tą walką. Jeżeli komuś ta walka nie leży na sercu, kogoś to boli, to jej kurwa nie oglądaj, ale się na ten temat kurwa pierdolony wychodku nie wypowiadaj.
Nie ma nic prostszego.
Bo jeżeli na przykład co, jeżeli jest na przykład jakiś tam program, tak? A i program B. I mi się nie podoba program A, tylko program B, to ja oglądam program B, programu A nie oglądam, ale nie pytam się, tamten jest chujowy i dlatego oglądam ten. Nie oglądam, mi się nie podoba i mnie to nie interesuje. A najśmieszniejsze we wszystkim jest to, że 99,9 Tych, co najbardziej kurwa się prują, kurwa i sadzą o to wszystko, będą to oglądali. Będą to oglądali. Będą. I mogę ci o to położyć kurwa swoją rękę prawą, że będzie taka oglądalność, że chuj, że nawet kurwa wizyta papieża takiej oglądalności kurwa nie miała w czasach komuny. I to jest nieukrywalny fakt. Ja się cieszę, że będzie taka walka. Dlaczego? Bo posłuchaj. I Pudzian, i Popek są osobami zarobionymi pieniężnie, tak? Mają olbrzymią ilość floty, olbrzymią. Oni nie muszą tego robić. Oni to robią dlaczego? Myślisz, że ktoś ich wpycha tam na siłę, bo każe? Nie. Oni chcą to robić.
Dla pasji.
Oni chcą to robić, bo się lubią bić, tak? Następna sprawa. Włodarze KSW chcą zrobić taką walkę, czyli widocznie jest gdzieś zapotrzebowanie. Co jest za zapotrzebowanie? To oznacza, że ludzie chcą oglądać taką walkę. Wszystko idzie w całość. Chcą się bić, chcą pokazać, chcą oglądać. Kurwa, to jest przecież to jest zajebiste. To jak się komuś to nie pasuje, no to kurwa, posłuchaj, jest teraz, co teraz jest?
To nie ogląda.
Zaraz będzie listopad, tak? Kampania buraczana, wypierdalaj zbierać buraki, nie oglądaj.
Wszystko w tym temacie. I właśnie to jest takie proste, jak ty to ujmujesz, jak ty to mówisz i dziękuję ci, że przekazujesz to no, wszystkim innym, na których to no, którzy nie mają odwagi tego powiedzieć, nie stać ich na to, tak?
Wiesz, o co chodzi? Patrz, ja ci powiem jeszcze jedną taką rzecz, patrz. Stoimy w boksach, w startowych boksach. Startujemy, to jest start naszego życia, takiego odpowiedzialnego, nie mówię o dzieciństwie, gdzie stoimy na przykład na tym samym, w tych samych boksach, tak? Ty pójdziesz w prawo, ty pójdziesz w lewo, ty zaczniesz sporty uprawiać, ty będziesz kurwa homoseksualistą, ty będziesz biznesmenem. Nikt nikomu nie broni spróbować. Nikt nikomu. Co ja na przykład trenuję od 8 roku życia, 30 lat jestem w sporcie, 20 lat jestem w sporcie zawodowym. Ja naprawdę trenowałem z chłopakami dużo lepszymi ode mnie, ale im się nie udało. Oni w pewnym momencie zrezygnowali, oni nie potrafili zagrać wa-bank, im się życie inaczej potoczyło, prawda? Każdy może spróbować. Dlaczego mają pretensje, że Popek, kurwa, czy Pudzian, czy ktoś, kurwa, walczy, tak? A kto im broni? Idź, kurwa, na salę, przelej, kurwa, tony, kurwa, hektolitry, kurwa, potu, hektolitry krwi, wyrzeczenia, wstawaj o 6 rano, zarywaj, kurwa, noce, rób, kurwa, przestępstwa, żeby mieć, kurwa, na życie, jak, kurwa, nie masz sponsorów, kurwa, kombinuj, walcz za 150 zł, jak twoje przygotowania kosztują 2000, dojdź do pewnego poziomu. Jeżeli się nie uda sportowo i uważasz, że na przykład, że Popek, bo jest artystą, no to stary, wymyśl sobie sposób na siebie. No wymyśl. No, wysraj się, wytarzaj się w tym, zjedz to, a może ktoś to zobaczy, też cię kupią, kurwa. Także wiesz, to jest dla mnie to jest słabe, ja to sram na tych wszystkich, co tak gadają i koło chuja mi oni latają. Niech się biją chłopacy, niech się napierdalają i fantastycznie, i <laughs> bardzo mi się to podoba.
Ja też im życzę powodzenia, bo jeżeli ktoś chce to obejrzy, to to obejrzy i będzie się tym cieszył i to jest najważniejsze. Kwestia naszej jakby damskiej strony walk. Mamy teraz dosyć dużą walkę, szykuje nam się Kowalkiewicz-Jędrzejczyk. Co możesz powiedzieć na ten temat, kogo obstawiasz, jak to widzisz, no i dlaczego?
Wiesz co, no walka na pewno mega, bo Dwie Polki, nie Polacy, nie chłopacy, kobiety, walczą o tytuł najlepszej zawodniczki w MMA, w najlepszej federacji na świecie, tak? Jest tak uznane, że ta federacja jest najlepszą, tak? I to jest, wiesz, to jest mega, że nie Chinka i kurwa, i nie wiem, i Bodżocha Betanka, tylko dwie Polki. To jest już wielki wyznacznik. Druga sprawa, personalnie znam Karolinę Kowalkiewicz, Aśkę znam tak sobie, cześć, cześć, wiesz co słychać i tak dalej. Walczyła z moją jedną zawodniczką, która kiedyś u mnie trenowała. Przebieg walki nie wiem jaki będzie, bo wiesz, bo nie kalkuluję, to jest, wiesz, dwie dobre zawodniczki. Na pewno uczuciowo, mentalnie i w ogóle chciałbym, żeby wygrała Karolina. Raz, że ją znam, tak jak powiedziałem, personalnie. A dwa, ja nie wiem, jaką Aśka jest osobą prywatnie, nie wiem. Może jest fantastyczną, super ciepłą osobą i ja tego w ogóle w jakiś żaden sposób nie podważam i ten, ale mi się nie podoba Aśki podejście. Nie podoba mi się Aśki podejście. Nie szanuję zawodniczek, tak? Ten tak zwany, ten trash talk, te napinania się, te. Dla mnie to jest bardzo słabe, bo nie powinno tego być, bo słuchaj, obydwoje zawodników, którzy wychodzą do walki, musieli przejść tę samą drogę. Musieli zjeść ten sam czerstwy chleb, spać kurwa na ziemi, pić wodę z kałuży, robić kurwa przestępstwa, żeby mieć na życie, zarywać noce, wiesz, rodzinie nie poświęcać tyle czasu, czy wyjazdy, wjazdy. I teraz takie traktowanie się to jest bardzo słabe, bo w pewnym momencie na przykład trafi na kogoś z drugiej strony, kto nie pozwoli na takie traktowanie. Taką osobą na przykład jestem ja. Gdyby coś takiego trafiło się do mnie, to pierwsze primo, ja sobie zrobię krzywdę, bo pójdę siedzieć. Jej zrobię krzywdę, bo albo ją kurwa zabiję, taką drugą osobę, nie wyjaśnię drugą osobę, tak? A federacja na to pozwalając, zrobi sobie krzywdę, bo ją zamkną. Nie można tak robić. Jeżeli są takie naciski na te kurwa sterydy, na to wszystko, to niech zrobią z tym porządek, to nie powinno być. Tak się nie zachowują sportowcy. Wymagają od nas, żebyśmy kurwa zachowali się jak sportowcy. UFC wymaga kurwa, że nie możesz wypowiedzieć się na temat polityki kurwa, czy swoich przekonań kurwa na Twitterach, Twitterach czy na gównach, ale pozwalają, żeby zawodnicy się buchali takie rzeczy. To jest słabe, nie można tak robić.
No właśnie, no bo teraz...
Następna, i teraz powiem następna sprawa, bo twierdzenie, że nie pozwolę, żeby mi zabrała. Kurwa, ona nie chce zabrać, bo jeżeli ja coś chcę zabrać, to ja zabiorę. To ja pojadę, zaczaję się na kogoś w krzakach, albo wezmę sprzęt, wypierdolę w ryj i mu to zabiorę. Ja chcę to wywalczyć. Czyli to dla tej drugiej osoby powinno być oznaką mega szacunku z mojej strony, bo ja chcę dorównać chcę ją swoimi umiejętnościami. Ja chcę dorównać ją jej osiągnięciami i stanąć na wyżyny swoich możliwości, żeby ją pokonać, nie zniszczyć. Ja chcę ją pokonać w sportowej walce, bo gdyby to były czasy starożytne, to wziąłbym topór, odpierdolił łeb i nie byłoby rewansza i żadnych innych walk. Wiesz co chodzi? I to jest słabe, ja tego nie rozumiem. Nie podoba mi się to, kurwa, i nie podoba mi się podejście Aśki, kurwa, do tej sprawy.
I mam takie zdanie, to chcę, żeby wygrała Karolina.
A chciałem właśnie ten temat poruszyć, chciałem poruszyć temat już tak globalnego tego sportu MMA, UFC. Chodzi mi o McConora, czyli rozumiem, że twoje zdanie jest takie samo, bo
To jest, to teraz zobacz, wszyscy ci, którzy tak właśnie buchali, McConor, Ronda i ci inni. Zobacz, co się stało, zostali w cipę. Gdzie są? W dupie są i gówno widzą. Dopóki ten McGregor nie dostał, kurwa, w dziurę, kurwa, od Diaza, tak? Wszędzie był, pruł się, kurwa, tu, wszędzie go było, kurwa, pełno. Dostał z nich, nawet nie chciał się pokazywać. Teraz wygrał, no ale jak wygrał? No wymęczył to, kurwa, na punkty. No wymęczył to na punkty. No i jest, kurwa, ten dostał przed czasem, a wymęczył na punkty. Ronda tak samo, ja nie mówię, mega zawodniczka, mega zawodniczka. No i co, dostała w dziurę, kurwa, i co? I gdzie jest? Też znikła, nie ma jej, kurwa. Takie pierdolenie. I właśnie to jest to, że kurwa, posłuchaj, mi to powiedział kiedyś Marek Piotrowski po zdobyciu przez siebie pierwszego pasa. Uważaj, żebyś za wysoko nie podskoczył, żeby ktoś ci nie wyciągnął ziemi spod nóg. Wiesz, chodzi? No właśnie, będzie bardziej bolało.
będzie bardziej bolało.
I to jest to, nie?
Będzie bardziej bolało.
I żeby czasami tak samo nie było to z naszą mistrzynią, tak?
Odbiegając od tych tematów, mega interesującym tematem jest to, jak się udzielasz charytatywnie, jak zabiegasz o prawa słabszych, o zwierzęta i wszystko, co się wokół tego dzieje. No dla mnie to imponuje, nie będę ukrywał i to nie mówię tutaj typowo przed kamerą, bo wcześniej nie zauważyłem w ogóle tego problemu, póki prozaicznie, może to nie zabrzmi, nie kupiłem mojej dziewczynie kota i po prostu złamało mi to serce totalnie i nie wiedziałem, że do takich uczuć jestem zdolny. To jest piękne. Skąd w tobie bierze się taka empatia?
Od zawsze, wiesz, może dlatego, bo ja pochodzę z rodziny średnio zamożnej, takiej robotniczej płockiej rodziny, bo mieszkam w Płocku. Zawsze, no po prostu od zawsze, wiesz, moi rodzice pochodzą ze wsi, przeprowadzili się do miasta, wiesz, no bo otworzyli fabrykę, tak? I w fabryce pracowali, no ale chcąc nie chcąc za dziecka zawsze wakacje, jakieś weekendy dłuższe, wiesz, święta jeździłem na wieś, czyli z tymi zwierzętami zawsze obcowałem. Stamtąd mi się to wzięło, wiesz, no nie na każdego tak to zadziała, ale no na mnie to zadziałało. Zawsze chciałem mieć zwierzęta w domu, no rodzice uważali, że nie powinienem mieć zwierząt, no bo jestem dzieckiem, nie jestem odpowiedzialny, jeszcze to tamto, nie wiem, czy mieli rację, czy nie. Pierwsze zwierzę takie, które już miałem długo ze sobą, to mój pierwszy psiak, baczek, bull terrier, w wieku 18 lat go kupiłem. To było taki ważny też mój moment w życiu, bo miałem wtedy wypadek i byłem kaleką. I baczek te najgorsze chwile, najgorsze lata mojego życia był ze mną. I od tamtej pory, wiesz, tak zacząłem na to wszystko patrzeć inaczej, dostrzegać pewne, kurwa, rzeczy, ale tak już mega, mega takie pierdolnięcie to nastąpiło bodajże jak miałem tak 25 lat, tylko to, widzisz, tu już tak poszedłem, można powiedzieć, troszeczkę, dużo bardziej grubiej, bo zaczęło być mnie stać.
Stać mi było finansowo na większą pomoc i też mega już tak dojrzałem emocjonalnie do tego, wiesz, chodzi, naprawdę widziałem już to wszystko, kurwa, bardzo tak, wiesz, szerokim, kurwa, takim tym spojrzeniem i na przykład, wiesz, mogłem pomóc tam, wiesz, jakieś tam też znajomości sobie porobiłem, ludzi, którzy mi pomagali i wiesz, i na przykład mogłem pomóc finansowo, wyjmując pieniądze z własnej kieszeni, nie cierpiąc na tym w ten sposób, że na przykład ja nie będę miał co jeść, czy na przykład nie będę miał na czynsz, tak? No a na tą porę, gdy ten mój już jest ryj coraz bardziej był sprzedawany, coraz bardziej było to wszystko widoczne, no to mogłem więcej, wiesz, coraz więcej pomagać. Oczywiście ja nie pomogę wszystkim, chociażbym chciał, nie stać mnie na to i nie zesram się w majtki nawet, żeby to zrobić. Fajne jest to, że moja pomoc to jest takie małe ziarenko, bo ja sam bez ludzi, którzy mi pomagają pomagać, nie zrobię nic. Bo na przykład słuchaj, wrzucam jakąś tam licytację, na przykład Krzysiu Głowacki, Krzysiu Piona, dziękuję bardzo, dał mi rękawice na licytację z ostatniej walki, tak? Co walczył o Mistrzostwo Świata z Usnykiem. Zlicytowaliśmy, jest bardzo wysoka kwota już za te. Zlicytowałem swoje dwa pasy Mistrza Świata, które zdobyłem w Federacji SK i WK i najśmieszniejsze to, że ja zlicytowałem, ludzie zapłacili olbrzymie pieniądze za te pasy, oddali mi te pasy, ja jeszcze raz licytowałem. Ja na przykład, słuchaj, patrz, no, każdy stara się swoją medialność, no bo to nie można inaczej nazwać, wykorzystuje swój sposób. Jedni no sobie wrzucali zdjęcie nowych butów, kurwa, nowe zegarki, łańcuszki, kurwa, jak robią pompki, kurwa, czy że sobie dupę ogolili, no to jest ich życie, ich te z Facebookiem, nie będę im to gadał. Ale ja na przykład wykorzystując to, że mój ryj był bardzo sprzedany przed walką z Pudzianem, ja naprawdę ugrałem przed i po walce takie pieniądze, że niektórzy to, kurwa, przez rok na bank nie zarobią takich pieniędzy. A ja ugrałem te pieniądze. I teraz posłuchaj, jak zobaczyłbyś te pieniądze na stole, to mówisz olbrzymia kwota. Ale w momencie, gdy zacząłem je wpłacać na fundację, tu 1000, tu 2, tu 5, tu 500, tu to, tu kupiłem tonę karmy, tu kupiłem drugą tonę karmy, tu to, stary, w ciągu kurwa tygodnia nie było pieniędzy. A wiesz co jest najśmieszniejsze? Ja bym chciał przestać pomagać. Ja bym chciał wstać rano i nie musieć pomagać, ale żeby tej pomocy nikt kurwa nie potrzebował, a to jest nieprawda, bo ja tutaj wpierdolę to, a tu za chwilę przychodzi i kurwa mi wiadomo, że jakaś kurwa wrzuciła psa, jakaś kurwa utopiła, pobiła, czy tutaj, kurwa, to jest nieprawda, nie? To jest, czasami to przysięgam ci, siedzę i wyję jak ta pizda, bo to jest nieprawda i to my, ludzie, kurwa, gatunek nadrzędny, tak? Najbardziej inteligentny, robimy takie kurwa rzeczy. To jest kurwa nieprawda. Ja nawet sam mam, przecież ja mam sam 4 konie, wszystko adoptowane z transportu rzeźnego.
Mam 3 psy, 2 adoptowane z fundacji. Mieliśmy 4, ale akurat z tym czwartym tam takie były nieprzyjemne jakieś sytuacje. Nie potrafił się zaadoptować z moim innym zwierzyńcem. Mamy świnkę, mamy 2 kozy, wiesz, mamy kurwa 3 koty, za chwilę będziemy następnego kotka adoptować. Także wiesz, no mnie na to stać, ja mam na to warunki. Ja nie mówię, żeby każdy tak miał, ale jeżeli na przykład nie masz warunków, żeby trzymać zwierzę, bądź wirtualnym opiekunem. No bądź wirtualnym opiekunem. Kurwa, no co to jest w dzisiejszym, kurwa, przełożeniu? Za dzisiaj mamy sobotę. Zawsze to powtarzam, są wywiady w sobotę. Wiesz, dzisiaj pójdzie hajsu na wódkę, dziwki, kurwa, koks, na żarcie, kurwa, syfiaste. Ludzie mogą sobie odmówić, kurwa, czegoś kosztem czegoś, to odmów sobie czegoś kosztem zwierzęcia. A jak nie zwierzęcia, no to kurwa człowieka, tak? Pomagaj też ludziom. Ludzi też olbrzymia ilość pomaga. Tak samo jak robiliśmy tą akcję taką pompki, tak? Dla weteranów. 22 dwie pompki przez 22 dni i z każdego dnia 22 zł wpłacałem na konto fundacji. Teraz posłuchaj, ludzie się przypierdalali, kurwa, bo żołnierze są, wiesz, pod względem pompek. No do mnie, ja mam mega żołnierzy, dużo znam znajomych żołnierzy i aktywnych, którzy byli, i żołnierzy, którzy są teraz tymi żołnierzami, kurwa, najemnymi i albo inne rzeczy robią, ale przygodę z wojskiem mieli. Kurwa, stary, tyle wiadomości, że dziękują, że ja o nich pamiętam. Ile dostałem, to jest super, wiesz, to jest super. I fajne jest to, że w jakiś sposób zaznaczyliśmy to, tak? No ale no stary, po co na przykład kurwa, ludzie nieraz dostają resztę i dostaną tam 20 groszy, 37. Ja wiem, że jest bida, no ale nie ukrywajmy. Daj te 20 groszy. Jak ty dasz 20 groszy, ja dam 20 groszy, on da 20 groszy, uzbiera się coś, tak? To trzeba myśleć, wiesz, globalnie. A nie, wiesz, a nie tylko, kurwa, żeby sobie kupić nowe, kurwa, Nike, czy się pokazać, kurwa, wiesz, w świecącym garniturze, nie?
No właśnie, mam nadzieję, że to robi na was wrażenie, nie to, że sorry Marcin, Różal ma wytatuowaną twarz i powie wam prosto szczerze, co myśli, tylko to, co powiedział przed chwilą i to powinno na was zrobić wrażenie. Jeżeli go w jakiś sposób podziwiacie, to na pewno w pierwszej kolejności za to, co przed chwilą powiedział, więc bo na mnie to robi wrażenie i też chciałbym zawsze iść w tą stronę i robić coś z tym, bo da się robić, bo my o tym decydujemy, jaki jest świat, w którym żyjemy. Następne pytanie, odbiegając od tego, inne, użyj trochę wyobraźni, <laughs> myślę, że ją masz. Jeżeli miałbyś tylko jedną jednostkę treningową w ciągu jednego dnia, załóżmy 45 minut do godziny, co byś trenował?
Mhm.
Jaką byś opcję wybrał? Co jest dla ciebie najważniejsze, co jest priorytetem?
Sparingi. Sparingi. Ja bym sparował, nic więcej.
Po prostu lałbyś się, no.
Ja i tak tylko sparuję. Ja na przykład, patrz, ja ci powiem tak, jak w tym momencie wygląda mój schemat treningowy, jako że nie mam teraz walki żadnej w planach, tak? Ale dwa też, ja też muszę to wszystko, wiesz, już troszeczkę zmieniać pod względem wieku, pod względem zniszczenia, pod względem regeneracji. W poniedziałek robię zawsze trening obwodowy.
Rano. Zajmuje mi on około tam 30-35 minut. Później robię albo tarczę, albo worek, albo walkę z cieniem, tak na rozluźnienie, ale na dużej częstotliwości, na takiej dużym tempie. We wtorek robię sparingi, w środę robię sparingi, w czwartek robię sparingi, w piątek robię znów trening obwodowy, w sobotę robię albo dzień luźny, albo sobie robię tam jakieś takie, wiesz, swoje takie luźniejsze, jakieś tam przykład technikę jakąś czy coś i w niedzielę znów robię sparingi.
Czyli po prostu trzeba się bić, bić i jeszcze raz bić.
Wiesz, ja ci powiem tak, no ja już nie chcę mi się powtarzać, wiesz, patrz, ja zawodowo walczę od 18 roku życia.
<laughs>
I teraz tak, walka zawodowa powoduje jakiś schemat przygotowań, tak? Ja ten schemat robiłem, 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 cyk, walka, spadek troszeczkę formy, znów budowanie, znów wracanie. Teraz po pewnym momencie, po którejś walce już przestałem rozluźniać się, tylko troszeczkę niżej trenować, ale żeby nie tracić, żeby już od nowa nie zbudować, tak? A teraz to już po prostu <laughs> cały czas jadę w jednym tempie i tylko przed walką staram się jeszcze to podkręcić i jeszcze podkręcić, i jeszcze, już będę widział, że już nie można podkręcać, no to już po prostu będę tylko to trzymał, aż w końcu będzie regres, tak? No bo regres też jest, wiesz, nieunikniony w końcu.
Bardzo Ci dziękuję za tą szczerą rozmowę i za to, że mogliśmy Cię bliżej i lepiej poznać, chociaż wiem, że na tyle wywiadów, ile udzieliłeś, w każdym mówisz to samo tak naprawdę, bo mówisz, cały czas pokrywa się to z tym, jaki jesteś, tak? Nie wymyślasz nic, nie wymyślisz nic innego, ale myślę, że ci fani, którzy oglądają nas i mogli przez nas poznać Ciebie, no będą coś więcej wiedzieli na ten temat, także bardzo dziękuję, życzę Ci powodzenia i miejmy nadzieję, że spotkamy się jeszcze kiedyś i znowu sobie pogadamy o różnych ciekawych rzeczach, które się dzieją w Twoim życiu i szczególnie o tym pomaganiu.
No ja nie wymyślę nic innego, no wiadomo. Również dziękuję. Wiadomo. Dziękuję bardzo.
Dzięki. Dzięki.